Cześć, nazywam się Aron i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Pasieka Początkującego Pszczelarza. Dzisiaj główny przegląd jesienny. Co to oznacza? Eee, celem głównego przeglądu jesiennego, tak zwanego, jest no już takie prawie że końcowe przygotowanie rodzin do zimy. Eee, czyli po pierwsze ocena stanu rodziny, ilości e, obsiadanych ramek, e, no siły rodziny, która mogłaby do zimy podejść, tak? E, znaczy wiadomo, u nas nie ma takiej tragedii, żeby któraś z nich nie miała podchodzić, ale generalnie trzeba ustalić, tak? Czy one będą podchodzić na ośmiu, dziesięciu, no dziesięciu nie będzie, ośmiu, sześciu, siedmiu, dziewięciu ramkach do zimy. Mm. Jak to będziemy robić? Generalnie dwa lata, przez ubiegłe dwa lata robiliśmy tak, że po prostu podczas tego przeglądu sprawdzaliśmy, które ramki są obsiadane na czarno. Jeżeli któraś była słabo obsiadana, o tyle mniej było, tak? Czyli jeżeli obsiadały osiem ramek, no to osiem ramek było zostawione. Jednak w tym roku troszeczkę chcemy to zmodyfikować. Na podstawie notatek, które robimy, oceniliśmy już wcześniej, jakie było czerwienie podczas podkarmiania rozwojowego. Jeżeli czerwienie było dobre, to wtedy będzie więcej ramek. Jeżeli było małe, to mimo że pszczół może być dużo, to będziemy raczej zawężać. Wiem, że w zeszłym roku właśnie jeden czy dwa ule przesadziliśmy w cudzysłowie, tak? Z notatek wynikało, że słabo były, czy słabe było czerwienie. Pszczół było bardzo dużo, ale jak się później okazało, były to stare pszczoły i w związku z tym był duży osyp i rodzina bardzo słabo wystartowała. Tak więc, no oczywiście będziemy patrzeć, ile obsiadają, ale też będziemy już teraz sobie, powiedzmy, zdalnie oceniliśmy, która rodzina ilu ramkach mogłaby zostać, właśnie patrząc na ilość, na sposób, na, na jakość czerwienia podczas podkarmienia rozwojowego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest wycofanie, a tak właściwie wymiana ramek, które no nie nadają się do zimowania. Tak więc są, na przykład są słabo jakoś odbudowane, albo nie są jakoś w ogóle przeczerwione, gdzieś jakieś skrajne ramki i no i te ramki będziemy wycofywać w miarę potrzeby, jak będzie ich e, za dużo do wycofania, a chcielibyśmy na większej ilości rodzin, na większej ilości ramek je zimować, to będziemy no, dokładać susz. Bo teraz, e, teraz chodzi o to, żeby po prostu w ramkach była odpowiednia ilość komórek, żeby były dobre komórki do tego, żeby, żeby tam pszczoły mm, składowały pokarm zimowy. No oprócz tego, co widać tam z tyłu, są zatwory. Jeżeli będzie no, mniejsza ilość ramek, oczywiście trzeba wstawić zatwór i Przy dziewięciu ramkach wiadomo, jeden zatwór wchodzi, jednak przy ośmiu ramkach będziemy wsadzać dwa zatwory, tak? Na skraju. Nie będziemy zostawiać od ścianki, tylko żeby była jakaś wentylacja po dwóch stronach. Będziemy na ośmiu, czyli będzie zatwór, osiem ramek i zatwór, podobnie przy siedmiu czy przy sześciu. Mamy kilka uli, które chcemy zostawić na sześciu ramkach. Chociażby ten tutaj ul numer jeden. Tu może być dużo pszczoły, bo była łączona z inną rodziną, ale czerwienie było słabe, bo późno się zaczęło. Więc tutaj będzie raczej, raczej sześć ramek. No dobrze, zobaczymy, co się uda dzisiaj nagrać, bo nie wziąłem statywu, ale myślę, że jakoś tutaj sobie poradzimy. Zajrzymy do paru uli i e, ocenimy w ogóle stan wszystkich tutaj naszych rodzin. Aha, jeszcze jedna rzecz. Chyba to będzie pierwszy przegląd, co wspominałem ostatnio, że zawsze, a może zdążymy przed deszczem czy między deszczami. Tak dzisiaj mamy ostatni weekend sierpnia, wszędzie są upały, tak i u nas też jest ciepło. Upałów na razie jeszcze nie ma, ale już jest dwadzieścia stopni, a jest dziewiąta rano. Tak więc dzisiaj będzie na spokojnie, nie będzie pośpiechu, a i tak wiem, że wszystkiego nie zdążę zrobić, więc przegląd będzie pewnie dwudniowy, ale najważniejsze, żeby to zrobić na spokojnie, dokładnie się wszystkiemu przyjrzeć i no bo to od tego zależy, jaka będzie, jak rodziny przezimują, jaka będzie kondycja rodzin na wiosnę. No dobra, zabieram się do roboty. Ul numer siedem. Otwieramy, zobaczymy, co się uda nagrać. Jak widzicie, jeszcze słoiczek z podkarmiania. Przy ostatnim przeglądzie po prostu nie miały do końca wypite, więc e, za chwilę go wymienimy. Zobaczymy, czy się uda jedną ręką. Zresztą powałkę i tak zaraz będę ściągał, więc tylko kwestia założenia. O, pajączka. Mm, słoik zabieramy. Niedługo podkarmianie, yy, podkarmianie, no zakarmianie zimowe tak naprawdę. Więc e, zupełnie inaczej w tym roku. W zeszłym roku było słoikami, w tym roku spróbujemy e, nowymi podkarmiaczkami. Ten ul będziemy zostawiać na sześciu, może siedmiu ramkach. No i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja to spróbuję zaraz jakoś chociaż trochę ustawić. Może się uda. I zobaczymy, co my tutaj zobaczymy. O, na przykład ta ramka będzie do wycofania najprawdopodobniej, ponieważ no nie jest do końca odbudowana, tak? Tutaj na dole jeszcze ślady węzy. No generalnie no po prostu no, będą mniej, mia, miałyby mniejszą powierzchnię do składowania syropu, więc e, lepiej taką ramkę wycofać, zwłaszcza jeżeli mamy no, zmniejszyć ilość.
Ta ramka dokładnie to samo. Tu widać, że to jest jeszcze węza, tu na dole węza, więc no to też się nadaje do wycofania. Mimo że tak naprawdę góra ramki jest e, ładna, ładnie przeczerwiona już e, ze dwa razy, ładnie brązowa, więc ta ramka by jak najbardziej się nadawała do zostawienia na zimę, ale no przez to, że tutaj jest i po bokach, i na dole jest węza, no to odpada. Na tej rameczce no tego raczej nie będzie widać, ale tu jest jeszcze czerw, są jeszcze jajeczka, ale ramka jak najbardziej, ładny kolor, ładny układ, odbudowana prawie do samego dołu, jak najbardziej na zimę się nadaje. Ja wycofaniem i strząsaniem pszczół zajmę się, jak przejrzę wszystko, żeby tutaj nie robić za dużego harmidru podczas przeglądania i żeby po prostu ich nie denerwować. No, generalnie ta ramka, tak jak poprzednie, też by się nadawała do wycofania. Mm, poprzednio pokazywane. Też na dole jest yy, słabo odbudowana, jednak jest tutaj zaczerwiona i to świeżym czerwiem. Będzie trzeba ją przestawić na koniec i oznaczyć do wycofania, jak ten czerw się już cały wygryzie. No bo innej metody nie ma, tak? No nie zabierzemy teraz czerwiu, który mógłby być przydatny. Poza tym no, z, czerw poza ulem, no to ramka w ogóle do wywalenia, a chcielibyśmy móc z niej skorzystać, no bo w przyszłym roku spokojnie można ją wstawić i odbudują ten dół. A na razie ramka powędruje pewnie na koniec z zaznaczeniem, żeby ją wyciągnąć. No dobrze. Ul zostawiamy na siedmiu ramkach. Pszczoły już zaczynają być niespokojne. Eee, więc czas, czas to poukładać.
No, w ulu zaczyna się robić duży niepokój. Będzie trzeba, za-, już to zamykamy. Ta ramka do wycofania, do wycze-, po wyczerwieniu się, znaczy po wygryzieniu czerwy, bo wylądowała na ostatnie miejsce. I jak tylko czerwienie, czerw się wygryzie, to zamienimy ją na zatwór. Na razie jest osiem ramek, e, będzie, będzie siedem. No i dobrze, już się uspokajają. Znaczy zaraz się uspokoją, mam nadzieję. Pół korpusy przygotowane już do podkarmiania. Nawet jak tam jakieś pszczoły zostały, to jutro będziemy podkarmiać wszystkie, więc one sobie wylecą. A więc e, no sprawdzone, zrobione. W poprzedniej parę uli sprawdziłem, był większy spokój. Tutaj widać, że troszeczkę jednak są, e, troszeczkę jednak są niespokojne. Mm. Co jeszcze? No jedyny minus taki, że tutaj jest nieznakowana matka. Miejmy nadzieję, że przy strząsaniu z ramek nic się jej nie stało, jeżeli to gdzieś była, bo jej nie widziałem. No ale to, to jest pewnego rodzaju ryzyko. No dobra, działamy dalej. W pasiece podczas e, przeglądu każdego ula jest e, niespokojnie. Zaraz przyjrzymy, przyjdziemy i zobaczymy. Pierwszy sprawdzałem, już się uspokoiły. Tutaj ominąłem, ale jak widać powoli, powoli się uspokajają. Ale przechodząc bliżej, tam gdzie przegląd był przed momentem, to widać, tak? Nie ma spokoju. E, ul numer trzynaście, teraz robiłem ul numer piętnaście. Tutaj był największy spokój. E, a teraz spróbujemy zajrzeć do ula numer szesnaście. Jest to jedna z naszych silniejszych rodzin. I zobaczymy, co się tutaj dzieje. Będzie zostawiona na dziewięciu ramkach, a ja spróbuję to zrobić tak, żeby było w miarę widać. Tutaj również jeszcze słoiczek, tym razem pusty. Jeszcze pozostałości po podkarmianiu. Zobaczymy, może będzie widać. I może będzie widać też ten niepokój w ulach. To, co mówiłem, piętnasty stał trochę w cieniu, więc one same w sobie były spokojne. Jeszcze się nie uaktywniły.
W szesnastym może być wesoło. Ostatnia ramka, co prawda obsiadana nie jest na pełno, na czarno. Troszkę tylko tutaj pokarmu. Ale musimy sprawdzić. Jedną musimy jakąś wycofać. Jak na razie jeszcze, jeszcze są spokojne. Chociaż już słychać, że coś tu się dzieje. Dwa tygodnie temu ostatni raz tu zaglądaliśmy, to miały zaczerwione no, prawie wszystkie ramki. W innych ulach czerwienie były już słabsze, w niektórych już nie ma czerwiu odkrytego. Matki widać, więc już ograniczają, już przygotowują się do zimy. My im w tym też pomożemy. Tutaj czerw zakryty, odkrytego nie widać. Dwa tygodnie temu ee, większość tych ramek była z czerwiem odkrytym, więc teraz powinien być już albo wygryziony, albo jeszcze, jeszcze zakryty, ale nowych jajeczek nie widać. To co mówiłem, to była rodzina najsilniejsza pod względem czerwienia. Teraz trochę te ramki obsiadają, ale tragedii nie ma i chyba spróbujemy właśnie według notatek zostawić go na dziewięciu ramkach. Na tej rameczce no widać tego nie będzie, ale musicie mi wierzyć na słowo. Jest pełno jajeczek i trochę już też larw, więc tutaj matka jeszcze trochę działa. No, więc tutaj generalnie wszystkie rameczki ładne. Jeszcze matka czerwi na kilku tutaj skrajnych. Co prawda jej nie widziałem, ale może się uda jeszcze przy składaniu gdzieś ją wypatrzeć. Gdzieś się pewnie dobrze schowała. Więc co w takim przypadku? No, w takim przypadku wycofujemy ramkę najbardziej pustą, powiedzmy. Więc w naszym przypadku jest to, z tego co patrzałem na notatki, ostatnia ramka. Tam jest tylko dwadzieścia procent pokarmu, więc ona będzie się najbardziej nadawała do wycofania.
No dobra. Jeszcze składamy, jeszcze może zajrzę i znajdę matkę. A jak nie, to trudno. Nie jest to obowiązek, chociaż no lubię wiedzieć, że jest. O, biega sobie. Widać ją? Nie wiem, czy będzie widać, ale była. Tak więc, e, no to dobrze. Znaczy, że nie jest w rojnicy. Można spokojnie stamtąd pszczoły wytrzepywać. No, ramka nie jest aż taka zła, ale tą wycofamy, jako że tutaj są tylko resztki pokarmu. Na koniec zatworek, nasze styrodurowe. Po jednej zimie nic im się nie dzieje. Pszczoły nie zgryzają styroduru naszego, więc spokojnie korzystamy z nich w tym roku. Jak widzicie, trochę tutaj się już zaczyna dziać, ale to głównie przez to strząsanie, strząsanie pszczół. Dobra, trochę trzeba tutaj miejsca zrobić, tak więc ja go zamykam i przechodzimy, przechodzimy do dalszej części przeglądu. Powoli kończymy tą część przeglądu, głównego przeglądu jesiennego. Eee, co mogę powiedzieć? No generalnie zrobiłem dziś koło połowy uli mm, i stan pasieki jest dobry. Żadnych e, niespodzianek w złą stronę, w dobrą też nie. Tam, gdzie się spodziewaliśmy, czego się spodziewaliśmy, to wszystko jest tak, jak powinno być. E, Tam, gdzie było widać, e, gdzie nie było czerwienia, bo w kilku ulach było naprawdę już mało czerwienia, tam matki było widać, więc też jest w porządku, po prostu może już się ogranicza. W zeszłym roku mieliśmy taką samą sytuację, co prawda z rasą C T czterdzieści sześć, e, obie tak robiły. Dzisiaj jeszcze jedn-, nie doszliśmy do C T, zobaczymy, co tam się dzieje. E, ale nasze alpejki też w dwóch czy trzech ulach już ograniczają czerwienie. W niektórych jeszcze czerwią na potęgę, ale generalnie mm, już widać zmniejszenie, już widać powoli przygotowywanie się do zimy. Podkarmianie rozwojowe zeszło, w zeszłym roku zeszło nam prawie dziesięć kilo na ul średnio. Mieliśmy duże dziury w słoikach. W tym roku malutkimi dziurkami podkarmialiśmy. Dużo więcej wydaje mi się, że jest czerwiu. Zeszło tylko pięć kilo na ul średnio. A tak właściwie nawet na każdy prawie, to nawet nie średnio, bo jak sprawdzałem, to w każdym tyle samo było.
E, pięć sześć kilo, więc e, zobaczymy, jak to się przełoży na podkarmianie, mm, no to zimowe, ile będzie trzeba cukru dodać więcej. No dobrze, ale e, co dalej? Dalej druga część e, przeglądu jesiennego, jednak tu jest troszkę pracy, więc trzeba było to podzielić sobie na dwa dni. I to też e, mam nadzieję w następnym odcinku, na który serdecznie zapraszam. Zapraszam również na poprzedni odcinek, gdzie leczyliśmy przeciwko warozie. W ulu, w którym było najwięcej tej warozy, na razie nie widać e, śladów, żeby coś tam się złego działo. To jest ten ul dziewiętnasty. Tak jak wszędzie mieliśmy po trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć sztuk, tak tutaj było po dwieście, sto. Więc jest dużo. Jedyne, co mogę powiedzieć, jeżeli pamiętacie z zeszłego roku, to to był ul, który najbardziej dawał nam w kość. W tym roku bardzo spokojniutki, więc wymiana matki, no to był nasz obowiązek dla naszego dobra i dla dobra pszczół. Bo po co ma tyle zdenerwowanych, agresywnych ginąć przy żądleniu mnie, czy kogoś, kto tutaj jeszcze sprawdza. No i tyle. Wszystkie opisy oczywiście na stronie w w w kropka pasieka aron kropka p l, na którą serdecznie zapraszam. I oczywiście zapraszam również na media społecznościowe, Twitter, Facebook, Instagram. I generalnie ja już jestem też po urlopie, więc w razie pytań bardzo szybko postaram się odpowiedzieć. Wcześniej może bywało różnie, kto wie, to wie, kto, kto pisał, ale na każde pytanie odpowiedziałem i zapraszam oczywiście do kontaktu. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!